Porannym Studio Republiki gość, pan Radosław Pyffel, ekspert Instytutu Sobieskiego i Centrum Studiów Polska-Azja. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Za nami trzeci już dzień spadków na chińskiej giełdzie. Spadków dzisiaj jakiej wysokości?
No 7%, więc reagujemy bardzo szybko, bo o 4 rano czasu polskiego giełda została zamknięta. To w grudniu wprowadzono taką regulację, że kiedy indeks spada do 7% czy poniżej 7%, to wtedy giełda jest automatycznie zamknięta i stało się to już po raz drugi w tym tygodniu, tak?
Czy nie wiemy tak naprawdę, jak duża jest słabość owej giełdy, bo to jest taki automatyczny mechanizm, który zapobiega temu, żeby te spadki jeszcze się kontynuowały.
Tak jest. Znaczy to jest mechanizm taki obronny, że jeżeli dochodzi do spadków 5%, to wówczas mamy 15-minutową przerwę, no a jeżeli to jest poniżej, właściwie powyżej 7% ten spadek, no to wówczas giełda jest zamknięta i tak się stało dzisiaj w Szanghaju i w Shenzhen, czy w Shenzhen nawet te spadki były poniżej 8% tak naprawdę. Stało się tak dlatego, że wczoraj w zasadzie bank chiński próbował naprawić sytuację, ale to tylko pogorszyło nastroje, bo zdewaluowano wartość juana. On osiągnął w zasadzie teraz bardzo niską wartość. Jak już jeździmy do Chin ostatnio, no to ten yuan, znaczy dolar kosztował około 6,13, a teraz kosztuje 6,60. To jest na rekordowo niski poziom. To miało służyć temu, żeby rozkręcić jakby chiński eksport, ale wzbudziło panikę, tak? Znaczy nie wzbudziło zaufania, bo wielu analityków, wielu inwestorów wyciągnęło z tego taki wniosek, że chińska gospodarka zwalnia w jeszcze szybszym tempie niż się wydawało. No i to doprowadziło do dzisiejszej paniki, czyli zamiast pomóc, pogorszyło sytuację.
Czyli to, co dzieje się na giełdzie, potwierdza podejrzenia tych, którzy uważają, że władze chińskie ukrywają prawdziwy stan chińskiej gospodarki.
To znaczy, no, jakby te działania, które zostały podjęte, potwierdziły taką sytuację, a przynajmniej powstało takie przekonanie. I teraz jest bardzo trudno to przekonanie powstrzymać. I mamy do czynienia z kolejnym problemem. Po tych letnich spadkach mamy do czynienia z kolejnym kryzysem na parkietach w Chinach.
Co dewaluacja juana będzie oznaczała dla chińskiej gospodarki?
Tak naprawdę to się jeszcze okaże, ale plan jest taki, żeby wzmocnić chiński eksport, tak, żeby powstrzymać jakby spadek chińskiej gospodarki, który może być szybszy niż wszyscy się spodziewali. Kiedy mieliśmy to spotkanie na przykład Europa Środkowa, Chiny, to tam i wizytę prezydenta Andrzeja Dudy, to jednym z istotnych elementów przemówienia w ogóle chińskiego premiera były zapewnienia, że wszystko jest pod kontrolą, że żadnych dalszych spadków nie będzie. I teraz jeżeli Chiny spróbują wzmocnić swój eksport, To będzie oznaczać na przykład dużo trudniejszą sytuację dla tych, którzy chcą eksportować z kolei do Chin. Już nie mówię tylko o Europie Środkowej, ale na przykład Australia czy wiele innych krajów, czy Niemcy.
No, czy Niemcy na przykład.
<laughs> I okaże się, że Chiny, czy był taki plan i Chiny stopniowo go realizowały, że przechodzą z gospodarki proeksportowej do gospodarki opartej właśnie na wiedzy, na kapitale i teraz następuje jakby odwrót od tego i to.
Część ekspertów mówi, że Chiny i tak pozostają i będą potęgą eksportową, natomiast kluczowe dla sytuacji ich gospodarki jest w tej chwili to, żeby wzrósł popyt wewnętrzny, konsumpcja wewnętrzna w Chinach.
No tak, znaczy takie są plany i zamierzenia od 2008 roku, natomiast często zdarza się tak, że ten popyt wewnętrzny jest dysfunkcyjny. Znaczy pierwsze wyzwanie to jest takie, jak zastąpić konsumentów tych z Unii Europejskiej, ze Stanów Zjednoczonych rodzimymi konsumentami, bo w Chinach bogatych ludzi tak naprawdę jest około 300 milionów. Kolejne 300 milionów no to są ludzie na poziomie powiedzmy Europy Środkowej, ale mamy też wielu ludzi, którzy jeszcze nie doszli do tego poziomu. W związku z tym ten rynek wewnętrzny nie jest wcale taki duży, chociaż rósł w ostatnich latach. No i jest to pewnego rodzaju problem.